Cześć! Dzisiaj film z przygotowań do żniw. Dzisiaj mamy piątek, piąty, yy, piąty sierpień. Ale się fajnie ułożyło. Piątek, piąty. I, I jutro będziemy pierwsze nasze zboże kosić, ale już ustawiliśmy dmuchawę i tam mamy podczepione przyczepy, zaraz idziemy, bo, bo dzisiaj jedziemy do pana po zboże kupić, bo z trzech hektarów pan dzisiaj będzie zboże kosił i przywieziemy i zwalimy i jutro rano jeszcze do drugiego pana też trzy tony zboża, tam chyba są, yy, nie trzy tony, trzy, trzy hektary, tam chyba są dwa hektary pszenżyta i jeden hektar jęczmienia, tu do tego bina będziemy sypać pszenżyto, jak tamte, yy, te co kupimy i te nasze, a tu będzie nasza pszenica sypana. Jutro planuję, jak będzie wszystko grało, to planujemy skosić całą pszenicę, czyli siedem hektarów ponad.
Sara!
Skosiliśmy tu, żeby trawa nie przeszkadzała i jakby trochę się zboża rozsypało, żeby łatwiej się zbierało.
Sprzęt przygotowany. Zaraz Maciek z dziadkiem jedzie po zboże.
A dokładnie za dwadzieścia minut. Jak będzie wszystko grało i nie popada, to jutro siedem i pół hektara chyba pszenicy skosimy i w niedzielę będziemy zwozić, prasować i zwozić baloty. Ale oczywiście nie w duże bale, tylko w małe, bo w duże zrobimy pięćdziesiąt, może trochę więcej, bo no bo tylko do tej dużej buchty, a tu do tych szop łatwiej się nosi małe i będziemy zwozić małe. Kukurydza rośnie.
Pusta.
Cześć! Właśnie wyjeżdżamy z domu po zboże. Po zboże jedziemy do Lembarga.
Trzy zbiorniki już na przyczepie. No chodzi... Nie, to nie nasze zboże, tylko to, co mówiłem szybciej, że jechaliśmy. Po, po zboże pan kosił. Przyczepa prawie pełna wieltonka. Tam obydwie stoją wieltonki. Na przyczepie z trzech zbiorników jest tyle zboża.
Właśnie już wracamy do domu. Zboża było jedenaście ton sto osiemdziesiąt. Pszenżyta. Cześć, dzisiaj mamy szóstego sierpnia, sobota. Mieliśmy rano jechać po zboże o jedenastej, <clears throat> jak wczoraj mówiłem, a, a już gdzieś o szesnastej mieliśmy nasze kosić. Rano trochę pokropiło i mamy siedemnastą pięćdziesiąt dwa i jedziemy po to zboże, co mieliśmy jechać rano, a nasze, jak nie popada, będziemy kosić jutro. Tam pan ma półtora hektara jęczmienia i półtora hektara pszenżyta. Wyjeżdżamy właśnie z domu. Tu jest nasze pszenżytko. No, tak wygląda. Tu akurat jest słabe, bo tu jest piach. Jutro będziemy kosić u nas pszenicę. Pszenicy mamy siedem hektarów i siedemdziesiąt arów, ale te siedemdziesiąt arów zostawimy, bo później na górę zrzucimy i do siewu. A tamta będzie do wina. No bo siejemy kwalifikat, ale jak trochę zabraknie, to wtedy z naszego dokładamy. A jutro trochę obkosimy pszenżyto, bo żeby dojechać do, je-, do jednej pszenicy, a do drugiej y, by się dało szosą jeździć, ale później ze słomą to łatwiej przez pole. Wjeżdżamy właśnie na szosę. Właśnie jest skoszone zboże u tego pana, co mówiłem, że będziemy jechać do niego po zboże. Tutaj jest jęczmień. Półtora hektara. Tutaj i jeszcze tam dalej, tam co na górce to niskie zboże. A, a później jak pan to skosi, to będzie kosił, to będzie kosił pszen, pszenżyto.
Kończymy sypać pierwszą przyczepę do wina.
Jest jedenaście ton dwieście, ale na tej przyczepie jest mniej więcej dziewięć ton. Jeszcze na tej drugiej. Będziemy ją zaraz zwalać. Lecimy Biedronki!
I to się nazywa życie.
Dzisiaj kupiliśmy kolejne dziewięć ton pszenicy i pięć, może sześć ton jęczmienia. Jutro przyjedzie jęczmień, a pszenicę nie wiem, kiedy będziemy przywozić. Biedronka skakała. A nie.